Witamy i zapraszamy na pierwsze spotkanie dwumeczu półfinałowego.
Zwycięstwo bardzo przybliżyłoby gości do finału, ponieważ na swoim stadionie musieliby już tylko bronić wyniku.
I królewscy rozpoczynają grę od środka. Dzisiaj gra Manchester City przeciwko Realowi Madryt. Zobaczmy, w jakim ustawieniu wyjdzie na dzisiejszy mecz Manchester City. Zagrają dzisiaj w ustawieniu 4-5-1 z jednym napastnikiem i wspomagającą go ze środka linią pomocy. A oto dzisiejsze ustawienie Realu Madryt na Państwa ekranach. Wyjdą na boisko w ustawieniu 4-5-1 z bocznymi pomocnikami wspomagającymi środkowego napastnika. Toni Kroos. Manchester City to klub na wskroś nowoczesny. Ma podpisanych szereg umów współpracy z klubami, federacjami, agencjami poszukującymi talentów.
Przynosi to klubowi spore korzyści. Ma dzięki temu szerokie możliwości szkoleniowe, może zapewnić rytm meczowy i rozwój zawodnikom nie mającym jeszcze potencjału na grę w pierwszym zespole. Wreszcie korzysta z usług niezależnych i zorientowanych w rynkach lokalnych skautów.
Rodriguez, Modrić, Toni Kroos. Ale dobrze arbiter reaguje już na samym początku spotkania, temperując zapędy gry faul. I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt. No, będzie gol? Nie ma gola. Po raz kolejny wznowią od rzutu rożnego. Rodriguez. Patrząc na obie jedenastki, myślę, że nie ma tutaj jednoznacznego faworyta.
Manchester City czeka zacięte spotkanie.
Piłkę przejął teraz City. Zabaleta. Uderzenie, ależ wspaniale. I za moment Manchester City rzut rożnego. Mangala! No, bramkarz broni strzał głową.
Gdyby nie on, piłka wylądowałaby w bramce. To było naprawdę znakomite uderzenie.
Jesus Navas. Aguero. Rodriguez. Fernandinho.
Jesus Navas. Jest dośrodkowanie. Zabaleta!
Aj, pech, słupek!
Jesus Navas. Ma do kogo podać. Strzela! Świetnie interweniuje. Szansa dla Manchesteru City z rzutu rożnego. Raheem Sterling. Ach, troszeczkę za wysoko.
Ładnie przymierzył, minimalnie nad bramką.
Pepe. Carvajal. Kibicom zdecydowanie nie podoba się taka gra. Marcelo. Luka Modrić. Benzema. A teraz przy piłce Kompany. Ramos robi wszystko, żeby odebrać piłkę rywalowi. Benzema. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Gareth Bale. Dobrze, w sukurs idzie mu partner z drużyny. A teraz przy piłce Kompany. Dobrze próbował, ale stracił. Kroos. Aguero. No, nie pozwala. Uderzenie w stronę bramki. Luka Modrić. Modrić. Yaya Toure. Rywal stara się zabrać piłkę Cristiano Ronaldo. I będzie rzut wolny dla przeciwników Citizens. Jesus Navas. Silva. Aguero.
Cristiano Ronaldo teraz.
The fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
Carvajal. Brawo, ładnie odebrał. Aguero. Sędzia kończy pierwszą. Zapraszamy Państwa do obejrzenia z nami drugiej połowy spotkania na stadionie Etihad. Manchester City ma wrzut z autu niedaleko bramki drużyny przeciwnej. Yaya Toure. Fernandinho. Kolarow uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał. Toni Kroos. Carvajal. Śliska, ale sprytnie go uniknął. Raheem Sterling. Błąd rywali. Po tym zagraniu gracza City będzie rzut wolny dla rywali. Carvajal. Sergio Ramos. Marcelo. Carvajal. Gareth Bale. Pepe. Benzema. Toni Kroos. Dobre odebranie piłki bez faulu. Aguero. Kroos. Marcelo. Dobra wymiana podań. Trener postanawia wprowadzić małe zmiany.
Zawodnik już się przygotowuje do wejścia na boisko.
A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. No, może centrować w pole karne. Benzema! Nieprawdopodobna obrona!
Raheem Sterling. I mamy rzut rożny dla Manchesteru City.
Play has stopped for a substitution. Going on now is number 8.
Mangala! Mają teraz okazję. Piłka poza linią boczną, rzut z autu. Fernando. Uderza! Świetnie, brawa dla bramkarza. Manchester City wywalczył rzut rożny.
Substitution taking place. Going on is number 23.
Przenieśli grę z własnego pola karnego. Ładnie chciał to zrobić, ale nie wyszło. Gareth Bale. Uwaga, zacentrował w pole karne. Nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkował. Piłka w bocznym rejonie boiska, przy niej Kun Aguero. Kolarow. Raheem Sterling. Dobra piłka, oddaje strzał. Manchester City zdobywa bramkę. Jestem zaskoczony, bo oczekiwałem wyrównanego meczu. Takiej przewagi w oddanych strzałach po jednej ze stron na pewno się nie spodziewałem.
Wypracowali sobie dużo sytuacji, co znajdzie pewnie odzwierciedlenie w statystykach.
Substitution in progress. Going on the field is number 14.
Długo kazali nam czekać, by zobaczyć pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Przecież mamy już drugą połowę. Sergio Ramos. Rodriguez. Kompany stara się wyłuskać piłkę rywalowi. Wilfried Bony. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Z rzutu rożnego Manchester City.
Substitution going on now is number 22.
Dobre przejęcie, brawo. Benzema. No, udało mu się uwolnić spod opieki. Aguero. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Raheem Sterling. Przeciwnicy stracili piłkę. Dobry przechwyt na własnej połowie.
Play has stopped for a substitution.
Faulował piłkarz Manchesteru City.
Going on is number 2.
Ależ końcówka tego spotkania. Kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Benzema. Isco. Zdecydował się na strzał. No, sądzili, że utrzymają to jednobramkowe prowadzenie, a tymczasem jest remis. Wspaniała wola walki, dopięli swego, doprowadzili do wyrównania.
Świetna postawa. Wierzyli, że mogą jeszcze odrobić stratę i opłaciło się.
Goal for Real Madrid in the 85th minute, number 8, Toni Kroos.
Nie dał najmniejszych szans bramkarzowi. Uderzył tuż pod poprzeczkę.
Wyrównali w tym spotkaniu. Można powiedzieć, że gra... Gwizdek sędziego, słuszna decyzja, będzie rzut wolny przeciwko Realowi Madryt. Sędzia pokazał żółtą kartkę. Doskonale. Będzie strzelał? Piłka w siatce. To chyba pieczętuje ich zwycięstwo. No to jest niezwykle cenna bramka, nie dająca rywalom wiele czasu na reakcję.
Wystarczy teraz, że Manchester City dobrze się ustawi w obronie i poczeka na końcowy gwizdek.
To trafienie może im zapewnić zwycięstwo.
Czekaliśmy na dogrywkę, na karne, a tymczasem to może być rozstrzygnięcie.
Zostało ostatnie 120 sekund regulaminowego czasu gry. Wilfried Bony. Sergio Aguero kieruje piłkę do bramki.
3 minutes of added time.
Oddalają grę od strefy obronnej. Fernando. Raheem Sterling. Dobrze wyszedł i dość pewnie złapał tę piłkę z tego dośrodkowania, zażegnując zagrożenie. Wilfried Bony! Bramka Manchesteru City! Ależ kapitalnie wprowadził się do gry. Zdążył pojawić się na boisku i już jest gol w jego wykonaniu. Wynik 3-1 nie daje gwarancji, jak mówi się w żargonie, dowiezienia zwycięstwa i obie drużyny dobrze o tym wiedzą. Dzisiejszy mecz kończy się rezultatem.